Także tak jak zapowiadałem w poprzednim odcinku, witam was w drugim. W sumie będzie taka trochę clickbaitowa nazwa, ale to nie będzie taki clickbait, że no, że jest tytuł, ale treść będzie całkowicie inna. Tylko właśnie, tak zapowiadałem na live'ach, na odcinkach jeszcze tego nie mówiłem, odcinków, znaczy live'ów ktoś może nie oglądać, także powiem to na odcinku. Mam zamiar założyć świat prywatny, tak? I na ogół właśnie robię sobie takie live'y, które są typowo, <laughs> uznajmy, nie no, to jest bez sensu, charytatywne dla mojej osoby, w sumie dla mojej, dla was. Bo chcę sobie założyć priwa, tak? I właśnie. Priv to koszt coś koło 5000 zł, z czego ja muszę zapłacić tam bodajże 1500, żebym być adminem i wiecie. No ta osoba, która sobie umyśliła założenie świata prywatnego, musi mieć 1500 zł, tak? To musi być wkład od tej osoby. I właśnie od pewnego czasu robię sobie live'y, no nie, mam tam donaty ustawione w sumie i z tych donate'ów właśnie mam zamiar zrobić sobie priwa, tak? Także wspólnymi siłami możemy sobie zrobić priwa. Tylko żeby nie było tak, że ja nie będę miał żadnego wkładu w to, no nie? Tylko dlatego, że kurde, kanał mam i jakieś noby, kurwa, widzowie mają mi wpłacać, żeby jakiś kurwa zjeb miał priwa, no nie? To trochę bez sensu. Nie wiem, ja od siebie dam coś koło 500 zł, także brakuje mi 900. Bo tam gracz, kurde, Mruczuś donate'a zarzucił, kurwa, za stówkę, nie? Kurwa, <laughs> pozdrawiam gracza. I w sumie, o slocie powiem wam później, tak? Dobra, no, wiecie, donaty jak donaty, tak? Donate'ów każdy używa i każdy może wpłacić, nie każdy musi, tak? Kto chce, to może. Teraz najważniejsza sprawa, tak? Kurwa, zająkałem się. Czy jak wpłacę donate'a, to dostanę zaproszenie? Nie. Dobra, to już może zaczniemy od tego slota, tak? No bo dobra, chuj. Wpłacasz donate'a, to po prostu, no, pomagasz mi, widzom, tak? Ale zaproszenia z tego nie będzie, tak? Za to, że wpłaciłeś donate'a. No więc, no, to było bez sensu. Także dobra, no, bez owijania w bawełnę, tak? Najważniejsza sprawa. Slot. Będę musiał polować na slot. Także ta operacja nie jest taka, że uzbieram 1500 zł i po prostu I po prostu będziemy mieć priva, tak? Tylko trzeba będzie jeszcze zająć slot. A chętnych na priva jest w chuj osób. Także, wiecie, slot będzie ciężko zająć, tak? Będzie w chuj, w chuj ciężko zająć. Ale może jakimś fartownym sposobem mi się uda, tak? Teraz, kurde, tak sobie myślałem. Socplaya zamykają, no nie? A chuj tam, zwolni się jakieś miejsce na serwerze. Może się w blogu pojawi informacja, zamiast socplaya pojawi się priv, zgłoszenie od teraz, start, no nie? Tak sobie będę kampił w tym blogu technicznym i w sumie może to się sprawdzi, wątpię, tak w sumie szczerze, że zamiast socplaya będzie jakiś priv, to jest trochę bez sensu, ale może to będzie prawda, tak? Także będę sobie polował, bo w sumie by było spoko mieć takiego priva, no nie? I w sumie, no, dlaczego nie chcę grać na niczyich privach? Kurwa, niczyich, tak? O, bo kurwa, co na każdym privie kurwa grałem, to... No to na odcinku jestem? To kurwa, albo wyleciałem, albo coś mi się nie spodobało. Także no, kurde. Nigdy nie byłem adminem i kurwa pewnie bym się nie nadawał, pewnie świat by... Pozdrawiam ze szpitala, pozdrawiam Jemorka. Także może by się nie udało, ale kurde, no nie byłby jakiś specjalny świat, no nie? To by był specjalny świat, kurde, specjalny, kurwa, zwykły świat, jak publik, tylko po prostu nie byłoby tam nobów, tak? Bo dostać na ten świat by, no, dało się łatwo, tak? Pewnie na YouTubie jakbym robił, kurwa, konkursy jakieś, nie? Pewnie co każdego live'a jakieś zaproszenia, no nie? Także pomysł jest nawet spoko. Także w ogóle możecie lajka zostawić, nie? Bo w sumie nie mówiłem, ale jak zostawicie lajka, to wiecie, to film dotrze do większej ilości osób, a jak dotrze do większej ilości osób, to będę miał więcej subów, a jak będę miał więcej subów, to będzie więcej potencjalnych osób, którzy może zarzucą donatem, nie? Więc gitara siema. Może mi się uda, jak przemyślę to, to sam ze swojej kieszeni, kurde, wydam to 1500 zł. Bo w sumie nie wiem, czy warto będzie. No wiadomo, nie zwróci się to, tak? No bo jakim cudem? Zaproszeń nie będę sprzedawać, jak się może zwrócić? Nie zwróci się, tak? Ale w sumie, no co, no Margonem tyle lat się gra, tyle już syły się kupiło. Co, kanał postawiłem na YouTubie. Także jest spoko, tak? Jak będę miał priva, to będę mógł kurwa robić, co będzie mi się podobać, no znaczy teoretycznie, tak? Także kurde.
W sumie ja będę zadowolony, wy też będziecie zadowoleni, bo będziecie mogli wygrywać zaproszenia i tych zaproszeń będzie dużo. Bo wiecie, ja widzów mam dużo, uznajmy, no nie? 9000 się zbliża, to kurde, kozak. Także każdy będzie zadowolony, tak? Tylko mówię, to są dalekie plany, tak? Trzeba zająć slota. Z tym będzie największy problem. Kasa jak kasa, kasę można wyłożyć, tak? Ze slotem będzie najgorzej. A z tego co wiem, to żaden priv póki co no, na Unię nie leci. Tak mi się chociaż zdaje, nie wiem. Kurde, tak dzisiaj wpadłem, nie? Na ten pomysł, kurwa. Wiem ją z cosplaya, <laughs> będzie, kurwa, zamiast cosplaya, kurwa, wolny serwer, kurwa, będzie można privy składać, no nie? Albo kiedyś Margonem dokupię jakieś tam serwery, no nie? I tak wiadomo, że te serwery są kurwa za 5 zł. To wyłożą te 5 zł na kolejne serwery i po prostu będzie się dało, wiecie, zrobić od razu więcej privów, no nie? Kupię ten serwer za 5 zł i od razu, wiecie, kupiliśmy tam, napiszę tam informację, kupiliśmy tam serwer, no nie? Teraz możecie mieć szansę założyć 5 privów, mamy 5 wolnych slotów, także no, może kiedyś coś takiego będzie, tak? Więc nie wiem, jak chcecie się dołożyć albo chcecie wiedzieć, co w związku z tym sytuacją, to możecie zostawić suba. Do donate'ów nie zmuszam, no nie, bo mówię. Ja wydam z własnej ręki wszystko, a jak ktoś dołoży, to będzie spoko, tak? Także co, myślę, że kończymy to i w sumie to tyle chyba, no nie? No co ja to jeszcze mogę powiedzieć? Jak będzie miał statystyki ten priv, to nic o tym privie póki co nie mówię. Mówię tylko, że mam zamiar założyć, tak? Uda mi się zająć slota, to wtedy będzie zajebiście. Tylko mówię, to są dalekie plany, ale będę próbował, tak? Może jakimś fartownym sposobem mi się uda. Także dobra. Możecie zostawić suba, lajka i elo. W sumie. No. No co, elo. No.